Poniżej znajdują się trzy modlitwy, które należy wypowiedzieć rano przed wyjściem z domu. Ostatnia z nich przyniesie Ci błogosławieństwo od Boga. Prę prośba o siłę. Panie, nie wiem, z jakimi wyzwaniami przyjdzie mi się dziś zmierzyć, ale wiem, że Ty jesteś ze mną. Proszę, umocnij moje serce, abym mógł stać mocno w wierze. Dwuka. Prośba o ochronę. Panie, proszę, okryj mnie swoją potężną ręką i chroń przed wszelkim atakiem, podstępem wroga i wszystkim, co nie jest zgodne z Twoim planem. Trzecia. Prośba o zwycięstwo. Ogłaszam, że w Chrystusie mam pełne zwycięstwo. Wszystkie narzędzia stworzone do mojego skrzywdzenia nie odniosą skutku. Działam w mocy i autorytecie Twojego świętego imienia. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci błogosławieństwo, kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Koniecznie napisz Amen.